Ostatni tydzień był dość wymagający dla uczniów klas maturalnych. W dniach piętnastego do osiemnastego listopada odbyły się próbne egzaminy maturalne. W poniedziałek był język polski.
Czy stresujesz się przed maturą próbną?
Tak szczerze, to jakby przez to, że to jest próbna, to aż takiego stresu nie ma. Po prostu przygotowuję się i patrzę na to, co będzie w prawdziwym życiu <laughs> już w maju.
Strasznie.
No myślę, że taki lekki stresik jest, ale to raczej, raczej wszystko kontrolowane.
Nie za bardzo. Jak co będzie, to będzie.
Szczerze mówiąc, to nie, w zasadzie w ogóle się nie stresuję. Jak sama nazwa mówi, jest to tylko matura próbna. E, I po prostu bardziej myślę, że mam za zadanie sprawdzić tyle, ile na razie umiem, jak jestem przygotowany na maturę zwykłą. Na zwykłej będzie dopiero stres, nie?
Jak myślisz, jaka lektura będzie na maturze próbnej?
Stawiam na dziadę lub lalkę, jednak co każdy roku są te cztery te same lektury, więc najbardziej stawiam na lalkę, ponieważ jej dawno nie było i mam nadzieję, że będą jakieś łatwiejsze fragmenty.
Myślę, że Pan Tadeusz, bo akurat z tej lektury wiem najmniej.
Ciężko powiedzieć, ale myślę, że coś w kościach czuję, że może wesele. Tak na to też liczę w sumie.
Znając nasze szczęście, nie wiem, wesele, Pan Tadeusz, oby nic trudnego i żeby nie za bardzo utrudnione.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Może wesele?
We wtorek matematyka. Kolejno w środę język angielski, a w czwartek przedmiot rozszerzony.
Z czego pisałeś rozszerzenie?
Z matematyki.
Z matematyki.
Z fizyki.
Rozszerzenie pisałem z matematyki.
Czy było trudne?
Y, Bardzo trudne było. Myślę, że będę miał tak osiem procent.
Bardzo.
No, bardzo.
Dosyć, jeszcze nie czuję się gotowy, żeby w maju pisać rozszerzenie.
Mamy nadzieję, że wszystkim egzamin poszedł jak najlepiej i że dzięki niemu będą wiedzieli, na co konkretnie zwrócić uwagę podczas przygotowań do oficjalnej matury.